Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do spędzenia kilku chwil nad tekstem dzisiejszej Ewangelii. Fragment z rozdziału 3 Ewangelii Świętego Marka. Dlaczego w ogóle czytamy teksty Ewangelii codziennie i nad nimi się zastanawiamy? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Treść Ewangelii spisanej pod natchnieniem Ducha Świętego wskazuje nam drogę życia do Chrystusa, a zarazem drogę zbawienia, taką jaką wyznacza Jezus Chrystus swoim słowem i swoim postępowaniem. Dlatego każda chwila spędzona nad tekstem Ewangelii jest w perspektywie wieczności dla nas bezcenna. Dlatego, że może nas uchronić przed różnego rodzaju i złymi myślami, i złymi intencjami, a przede wszystkim, co najgorsze, złymi słowami lub czynami. Rzeczywiście w dzisiejszej Ewangelii Chrystus ostrzega przed postawą życia, w której neguje się dobro działania Boga i wręcz dobro Bożego działania zrzuca się na karb działania Bożego, na karb działania złego ducha. Jest to poważna przewina w stosunku do Bożej dobroci i do Bożego miłosierdzia. I to rzeczywiście spotkało samego Chrystusa, kiedy właśnie uzdrowił człowieka opętanego przez złego ducha, wyrzucił z wnętrza tegoż człowieka złego ducha, uwalniając go od zła osobowego swoją mocą, mocą swojej boskości, mocą swojego rozkazu Bożego. W ten sposób dokonał czynu dobrego, dokonał czynu zbawiennego, który dla tego nieszczęśnika opętanego przez złego ducha oznacza wolność, wolność od bycia uzależnionym od sił nieczystych. Natomiast ci, którzy obserwują go z boku, obserwują z boku ten czyn Chrystusa uwalniający złego człowieka od złego ducha, czyn będący samym dobrem, dającym wolność człowiekowi. Ci, którzy obserwują, stoją z boku, członkowie narodu wybranego, mówią: z pewnością mocą złego ducha wyrzuca złe duchy, mocą Belzebuba, władcy złego duchów, wyrzuca złe duchy.
Jak to możemy nazwać? Czy jest to coś rzeczywiście możliwego? I Chrystus sam jest zdziwiony, że ktoś może takie zdanie powiedzieć i dlatego mówi krótką przypowieść, czyli przykład z życia, w którym mówi, czyż królestwo, które jest wewnętrznie skłócone, czyż może się ostać, czyż w końcu nie upadnie? Czy dom, chociażby rodzina, która jest wewnętrznie skłócona, czy nadal ma jakąś przyszłość? I dalej w końcu mówi, czy jest możliwe, żeby Belzebub, zły duch, wyrzucał złego ducha? Przecież takie królestwo na pewno się nie ostanie. I w tym kontekście Chrystus, wskazując na bezsensowność oskarżeń, które w stosunku do Niego są kierowane, dodaje ciekawy komentarz, mówiąc, że wszystkie grzechy zostaną człowiekowi odpuszczone, jednak grzech przeciwko Duchowi Świętemu nie zostanie człowiekowi odpuszczony. W kontekście tej złośliwej i przewrotnej interpretacji dobrego czynu Chrystusa możemy jasno powiedzieć, że człowiek, który widząc dobro, zwłaszcza dobre działanie Boże, przedstawia je jako złe, złośliwie odrzucając istotę dobrego Bożego działania, występuje przeciwko Duchowi Świętemu, tak jak ci stojący obok Chrystusa, patrzący na Jego dobry czyn wyrzucenia złego ducha z wnętrza człowieka, tak samo mówią: mocą złego ducha, mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy. Jak możemy nazwać taką przewrotność? Chrystus więc jednoznacznie, dodając ten komentarz, ostrzega człowieka każdej epoki, również nas, że nie możemy odrzucać działania Boga, dobrego działania Boga, nazywając go złym w sposób przewrotny, dlatego że za to idą niestety poważne konsekwencje. To tak, jak gdybyśmy powiedzieli, że Jezus, umierając na drzewie krzyża, dołączył się do grona złych duchów, a nie zbawił człowieka i pokonał złego ducha. Przewrotna interpretacja czynów Bożych, Bożego działania.
Niestety we współczesnym świecie takich czynów przewrotnych jest dużo. Nie będziemy tutaj całej listy podawać, ale może zastanówmy się, jak to przedstawiane są Boże przykazania w mass mediach. Nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, nie pożądaj żony bliźniego swego. Czy te Boże przykazania nie tylko czy są zachowywane, ale czy w ogóle o nich się dobrze mówi, że to są przykazania wskazujące drogę życia, drogę wolności od złego ducha? Czy też może jest inaczej? A więc pamiętajmy, że są też granice Bożego miłosierdzia. Człowiek, który występuje publicznie przeciwko Bogu, nazywając go złym, albo działanie Boże zbawcze nazywając złe, jeżeli się nie nawróci, to grzech jego pozostanie. Natomiast czy będzie odpuszczony, to już pozostawiamy Bożemu miłosierdziu. Niemniej Chrystus ostrzega, grzech przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie odpuszczony. Są granice Bożego miłosierdzia. Pamiętajmy o tym i módlmy się przede wszystkim za siebie samych, żebyśmy, poznawszy Bożą dobroć, nigdy nie nazywali ją zniewalającą albo ograniczającą naszą samorealizację. Zastanówmy się nad tym, jakimi kategoriami myślimy o Bogu i o Bożych przykazaniach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.